Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na szybki strój dnia. Chciałam Wam pokazać, jak to zwykle, jak się ubieram, bo wychodzimy. Więc dobra, zaczynajmy. Z biżuterii nie mam nic, to co zawsze, <laughs> tylko kolczyki, które non stop mam w uszach. Także to jeżeli chodzi o makijaż, to taki zwykły, taki prosty, szybki. Na ustach mam pomadkę z Mła w kolorku 5, a na pazurkach mam taki piękny żółty lakier z Primarka. Tutaj w kamerze on wygląda na jeszcze ładniejszy niż w rzeczywistości. Także dobra, także zaczynajmy. Na górze mam bluzeczkę z H&M-u, taką tuniczkę trochę krótszą, taka dłuższa bluzka, krótsza tuniczka. Biała. Na nogach mam leginsy te, co zawsze zakładam. One są kupione w Poznaniu, w moim rodzinnym mieście, na deptaku na Półwiejskiej. Jeżeli chodzi o buty, mam buty z Primarka, balerinki czarne z kokardką. Już je chyba widzieliście w moim ostatnim stroju dnia, o ile się nie mylę. A jako torebkę zakładam moją nową zdobycz, słuchajcie. Torebeczkę, która wygląda tak. O, i słuchajcie, nie uwierzycie, ja ją dorwałam w second handzie i zapłaciłam za nią tylko funta. Także hello, nie mogłam jej nie wziąć, a jest piękna i ona pochodzi oryginalnie z firmy Berkertex. Patrz, sobie sprawdziłam tą firmę w internecie, mają naprawdę bardzo fajne torebki. Także słuchajcie, taka torebka <laughs> za funta, no to hello, musiałam wziąć. Taka piękna w kolorze takim ecru. Tyle, że ona jest na paseczku. Myślałam, że ten pasek będzie dość krótki, ale jest fajny i się prezentuje tak, jest trochę krótsza. Można sobie ją oczywiście założyć na jedno ramię, wtedy jest taka dłuższa, natomiast mi tak będzie niewygodnie i ja sobie ją walnę po prostu przez pas. <laughs> Także dobra kochani, także to był mój strój dnia. Dajcie znać, co o nim sądzicie, dajcie znać, czy wam się podoba torebka, bo ja jestem z niej mega zadowolona, słuchajcie. Także dobra, także ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia, buziaczki, pa pa!